Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Hubert Mściwujewski, Prime, a razem ze mną Czarek Oleksiejczuk. Witam.
Siemano, cześć.
Słuchaj, taka walka mogłaby być main eventem na Fenie. Bijecie się na Prime. Pytanie, dlaczego? Jak ty uważasz, dlaczego?
Kurczę, z mojej perspektywy to pewnie aspekt finansowy. Może nie wiem, czy Fen nie miał na ten moment takich środków, żeby to zorganizować, czy Piotrek tak nie chciał szybko wskoczyć do walki, bo gdzieś rywal to mi się chyba wysypał wtorek, środa z tego, co wiem. Może nie wiem, czy Piotrek mu tam sporo kilogramów robi, czy nie, ale to dwa powody mogły być główne, że...
No kawał chłopa ogólnie, nie?
No spory, no ja wiem, że ta kategoria 8-4 to jest w jakimś stopniu dla mnie wyzwanie, ale na szczęście gabaryty nie walczą. <laughs>
Słuchaj, no dobra, nie walczą, ale na pewno też trochę pomagają. Przechodzisz do kategorii 8-4. I jaki był tego powód? Bo dużo osób mówi, że dlatego, no bo nie oszukujmy się, ty myślisz o UFC. W 7-7 pewnie byłoby ciężej, w 8-4 być może będzie łatwiej.
No to na pewno w tym 7-7 to jest strasznie mocno napakowana ta kategoria wagowa. Ja miałem 10 zwycięstw z rzędu i ciężko gdzieś było się tam dostać, a w 8-4 na pewno to będzie o wiele łatwiejsze. Jeśli przyjdą to tam ze 2-3 zwycięstwa, to myślę, że no, o wiele łatwiej się będzie tam dostać.
A gabarytowo ile ty teraz ważysz?
No teraz akurat ja wagę <laughs> zrobiłem na Fen, bo do końca myślałem, że będę ważył. Także miałem jeszcze w czwartek limit wagowy, ale teraz już mi wróciło i tak normalnie ważę 9,3, 9, około 93 kg. Jak tak w okresie przygotowawczym to 95 ważyłem, także myślę, że to jest tak optymalnie na to 8-4.
No właśnie, miałeś walczyć na Fenie. W ogóle historia wokół tego pojedynku jest niesamowita. Powiedz mi, co tam się wydarzyło na samej końcówce tych przygotowań, no i tego przed walką.
A to też, kurczę, pytanie, każdy są dwie perspektywy. Jeden, ten Brazol mówi, że to wina Fenu, że to oni gdzieś tam nie zapłacili za bilety. Fen mówi, że to wina jego i to są dwie strony medalu. A jak tam było do końca, to sam już nie wiem. Ja byłem no strasznie, to już druga walka mi wypadła, pół roku przygotowań, no ale na szczęście tutaj za 3 tygodnie będę mógł w końcu zawalczyć i z fajnym rywalem.
Afera biletowa, czyli jest afera biletowa o bilety <laughs> dla Brazylijczyka. A nie mogli znaleźć kogoś innego na ostatnią chwilę? Przecież to już nie pierwszy raz w naszym tutaj polskim podwórku było tak, że ktoś wypadł na ostatnią chwilę.
No podejrzewam pewnie, że federacja mogła znaleźć, ale nie wiem, czy nie chcieli ściągać kogoś na pożarcie, czy może chcieli, żeby to była jakaś fajna, fajna walka, ale też ciężko ściągnąć kogoś na 2, 3, tam 3 dni przed, jak nie ma gdzieś wagi. Była jedna opcja, ale w bardzo podwyższonym limicie i to w sumie nas to nie interesowało za zbytnio.
Słuchaj, a jeszcze były ostatnio dymy pomiędzy tobą a tam Pawłem Jóźwiakiem. Paweł Jóźwiak mocno poddymił na pokoju na Twitterze przed Fenem. Paweł Kowalik stanął w twojej obronie, nagrał też tam jakiś film. Ty w ogóle powiedziałeś, że może z Pawłem się <laughs> bić na Prime. Jak aktualnie wyglądają wasze relacje?
No, przed chwilą gadaliśmy i tam sobie to wyjaśniliśmy, no ale na początku no to byłem, się powiedział w stosunku do mnie i gdzieś się przedstawił w tym złym świetle, że ludzie tam zaczęli nagle pisać, że jestem kalkulator czy coś tam.
Już drugi w Fenie, nie?
Paweł tego nie powiedział, ale tak zasugerował to ludziom.
No tak.
Tak, i ludzie gdzieś to podłapali, ja stoczyłem tam 8 walki i nic tam nigdy nikogo nie odrzucałem, byłem mistrzem, a Paweł tam wjechał, nie wiem, chyba mu się te friki za mocno udzieliły i nie wiem, czy chciał poddymić, czy co. No i tam mocno wjechał na mnie, ale już tam gadaliśmy i tam, kurde, na razie jest załagodzona atmosfera.
Na razie jest okej.
Na razie jest okej, no, do następnej walki.
Słuchaj, twój panel, mieliście też tam kapelę, mieliście tam Marka Jówko. Dzisiaj też chrzest bojowy widziałem mocny.
Nie, no tragedia. Jak koło tego widziałem, koło kapeli mnie posadzili, to mi ręce opadły. Myślałem, że gdzieś posadzą, nie wiem, koło Alana, czy kogoś tam innego, to jeszcze coś tam by się działo. Tamto nawet mi się nie chciało odzywać i a nie ma z kim tam dyskutować i o czym gadać nawet.
Słuchaj, no dobra, ale właśnie jest Alan, walczy Alan tutaj na tej karcie. Też dziwne, że was nie posadzili razem, przecież wy mieliście kiedyś, to był wielki i piękny konflikt.
No właśnie nie wiem, chyba ktoś tego nie przemyślał, że posadzili nas, no albo może nie pamiętają, no, że nas posadzili akurat no, z tymi ludźmi tam, nie?
Albo nie pamiętają, słuchaj. Czarek, duże wyzwanie ogólnie w tej nowej kategorii, no bo Piotrek Strus no to jest już tutaj zasłużony zawodnik na naszym podwórku. Być może już ten jego prime time jest za nim, no ale ciągle to jest bardzo solidne nazwisko. Uważasz, że jest to dobry zawodnik na właśnie pierwszą walkę w kategorii średniej?
No myślę, że tak. Myślę, że to będzie bardzo dobry test. Jeśli przejdę Piotrka, to znaczy, że mogę gdzieś rywalizować w tej kategorii wagowej i myślę, że to jest dla mnie no, bardzo dobra walka.
No.
No, w sumie to tyle.
A bo myślałem też, że chcesz dodać. A co z tym Fenem właśnie? Bo ta kariera twoja sportowa, no nie oszukujmy się, aktualnie trochę tak dziwnie skręciła, też pewnie to też nie wszystko jest twoja wina, no bo tak jak widzimy ostatnio, no z tym Brazylijczykiem, jest trochę taka sportowa złość, że jesteś w sile wieku, chcesz się piąć ku górze, chcesz iść do UFC, no a jednak, no mówię, aktualnie lipa.
No ciężko od tego marca, tam pierwszy, po tej walce w marcu miałem gdzieś kontuzję, to też 2 miesiące musiałem odpocząć. Potem nagle miała być gala w sierpniu, gdzieś ściągnąłem tą ortezę, zacząłem trenować. W sierpniu okazało się, że nie, potem znowu, że nie, 5 października też nie. No i no, gdzieś była chwila takiego załamania i i gdzieś zdenerwowania, no ale mam nadzieję, że ta końcówka roku będzie dobra i że teraz z Piotrkiem stoczę walkę jeszcze w grudniu. W grudniu mam nadzieję, że gdzieś mi się uda zawalczyć i jakby zrobić 3 waleczki w tym roku, to myślę, że to będzie, no, to będzie okej, nie? A no, są wzloty i upadki, to wiadomo, tak jak po tej przegranej Turcji też był gdzieś, kurde, dołek, ale się szybko odbudowałem i mam nadzieję, że teraz też dwie walki wygram i znowu gdzieś tam wysoko będę wskoczył.
Słowo klucz gdzieś. Gdzie? W Fenie czy raczej nie? Chyba Fenu nie ma w grudniu, co? Czy jest?
Fenu chyba w grudniu nie będzie. Mam nadzieję, że gdzieś mi się indziej uda zawalczyć, obojętnie gdzie, aby zrobić walkę i robić ten rekord w tym 8-4. I to jest główny priorytet. Nie?
A nie było pomysłów tutaj zestawić się z jednym z skonfliktowanych z tobą osób, czy nie? Z tego świata sportowego mówię. To była pierwsza propozycja.
Gdzieś nie, było tam od groma tych rywali i pomysłów, ale finalnie dobrze, że wyszło, że z Piotrkiem walczyć, to się będzie liczyć do rekordu, bo na tym mi najbardziej zależy, a nie tam się z kimś wyzywać i robić to. No, poza tym MMA walki mi wypadły. Wiadomo, jakbym był po walce MMA, to mógłbym sobie zawalczyć to z kimś w kickboxingu i tam się z nim poprztykać, ale teraz mi zależy, żeby stoczyć tą walkę na zasadach MMA, nie? Żeby to się liczyło do rekordu.
Ale to wy się bijecie 3 po 5?
Tak, 3 po 5, to normalne zasady będą, nie? MMA.
Okej. Dobra, jeszcze jedna sprawa. Chciałem się spytać ciebie, bo niedługo jest KSW 100, jeden właśnie z tych twoich medialnych rywali, Adrian Bartosiński, no walczy z Mamedem Chalidowem. W kategorii zresztą teraz aktualnie twojej 8-4. Jak sądzisz, jak typujesz to starcie?
No kurczę, też się ostatnio nad tym zastanawiałem i no ciężko to wytypować, ale myślę, że go kurde Adrian może zaskoczyć i może go gdzieś tam sklinczować, powywracać. No i to może tak wyglądać, że właśnie on będzie go trzymał, bo wątpię, żeby w stójce on gdzieś tam zagroził Mamedowi. Myślę, że to będzie tak wyglądać, że będzie Adrian szukał parteru i go tam pewnie umęczał, trzymał na siłę. I może tak wyglądać i... No ale też, kurczę, Mamed może zaskoczyć, także no ciężko to wytypować, nie? To jest takie 50 na 50.
Ciężko, ale no na pewno będzie ciekawe starcie. Czarek, dziękuję ci bardzo, co życzę ci powodzenia. No i widzimy się pewnie, jakieś programy będziesz miał czy coś, zobaczymy, jaki tam będziesz miał skład.
No zobaczymy, także oglądajcie, na pewno będzie śmiesznie.
Trzymaj się.
Na razie.
Dzięki.